Nieustraszeni przywódcy ekspedycji zmierzają na wyspę. Arnakologia, ciekawe, ilustracja przedstawiająca wszystkich naszych przywódców. Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym Pudle bez tajemnic. A w tym odcinku dodatek do zaginionej wyspy Arnak, przywódcy ekspedycji od wydawnictwa Rebel. Jako wielki fan zaginionej wyspy Arnak mogę powiedzieć, nareszcie jest. Ten dodatek m.in. wprowadza tytułowych przywódców ekspedycji, dzięki którym już od samego początku wprowadzamy asymetryczność do rozgrywki. Każdy z graczy dostaje innego przywódcę, który ma określone umiejętności oraz swoją talię startową. Ten patent można porównać do dodatku na przykład do Brzdęka Drużyna Zarządu albo Drużyna C. A poza tym znajdziemy w środku nowe świątynie do eksploracji, przedmioty, strażników i jeszcze, jeszcze więcej. Także zapowiada się świetny dodatek, także zostaw polubienie, subskrypcję, nie ma co przedłużać, krótkie intro i zaczynamy. Bardzo malownicza ilustracja na wieku. Mamy tutaj naszych liderów ekspedycji. Czas wrócić na wyspę Arnak. Nieustraszeni przywódcy ekspedycji zmierzają na wyspę, aby tam użyć swoich wyjątkowych umiejętności. Co znajdą pośród ruin? 6 przywódców o unikatowych umiejętnościach i kartach początkowych. 2 nowe świątynie do eksploracji. 18 przydatnych przedmiotów, 12 tajemniczych artefaktów, nowi asystenci i strażnicy, nowe stanowiska archeologiczne i wiele więcej. Ogólnie zaginiona wyspa Arnak jest od 1 do 4 graczy od 12 roku życia oraz rozgrywka trwa około 30 minut, przyjmując na jedną osobę. Instrukcja na błyszczącym papierze, krótka notka od naszych liderów, wszystkie elementy, które dokładnie zaraz przejrzymy, opisani konkretni przywódcy wraz z ich kartami początkowymi, nowe tory badań, świątynia jaszczura, opisana rozgrywka jednoosobowa, wariant czerwonego księżycowego berła oraz krótka notka od projektantów. A na końcu opisane wszystkie symbole występujące w tym rozszerzeniu. Cała instrukcja to 24 strony. Szary archeolog. Jeżeli gracie kapitanem, wtedy macie właśnie 3 archeologów. Karty zostawię na koniec. Karty pomocy. Osobno dla każdego z przywódców, opisane przygotowanie do gry daną postacią, nowe symbole oraz pojęcia. A jest profesor, baronessa, mistyk, kapitan, sokolniczka oraz badaczka. Zaczynamy od mistyka. Bardzo gruba tektura.
Ilustracja przedstawiająca wszystkich naszych przywódców. Wszystkie niezbędne żetony. Baronessa. Profesor. Kapitan. Miejsce na dodatkowego mipla. Badaczka. Sokolniczka. Księżycowe berło. Żetony ról do losowania każdej naszej postaci. Kafel walizki dla naszego profesora. Kafel asystentki. Kolejni asystenci. Stanowisko archeologiczne. I kolejne drugiego poziomu. A propos poziomu, ilustracje trzymają wysoki poziom. A jeżeli ty chcesz dostawać filmy wysokiej jakości, zostaw teraz subskrypcję. Nowi strażnicy, takie przerażające potwory. Żetony bożków.
Co my tutaj jeszcze mamy? Nowe tory badań. Możemy ich używać zarówno z tym dodatkiem, jak i bez niego. Także fajnie, kolejne urozmaicenie rozgrywki. I na końcu zostały jeszcze karty. Specjalna przesyłka, karta naszej baroneski, pilotaż dla kapitana, transmisja, ukryty strach, fundusze, zaradność, notatki z badań, koneksje, karty badaczki, wędrówka, zwiat, kartografia, fundusze, karty sokolniczki, również fundusze, tropienie, ręka do zwierząt, sokolnictwo, profesor, fundusze, językoznawstwo, konserwacja, arnakologia, ciekawe, nasz mistyk posiada boskie wskazówki, medytacje, przyziemne dobra, ślepowidzenie, nowe przedmioty takie jak spadochron, mała małpka, koza, sito, łopata, łom, żelazne racje, szkło powiększające, wieczne pióro, apteczka, podbierak, kawa, hamak, sterowiec, kot, skrzynka narzędziowa, aparat, pas wojskowy, rubinowy świecznik, a to już są karty artefaktów, kapelusz tropiciela, kamienny świecznik, boscy jeźdźcy, przeklęty bożek, lutnia strażnika, piedestał, peleryna świtu, medalion przyjaźni, kieł strażnika, jednooka rzeźba, różdżka niezgody oraz kamienny klucz. A wszystko to bardzo ładnie zilustrowane. Także przejdźmy do krótkiego podsumowania. Jeszcze bym zapomniał, chciałem pokazać Wam karty promocyjne, które możecie sobie osobno dokupić. Karta przedmiotu saksofon, artefaktu runy wieszczki oraz róg Pegazorożca. Co tu dużo mówić, fanów zaginionej wyspy Arnak nie trzeba przekonywać. Przywódcy dodający asymetrię rozgrywki, dzięki czemu jest małe prawdopodobieństwo, że gra po prostu nam się znudzi. 6 nowych liderów sprawia, że możemy co chwilę grać inną postacią. Do tego nowy tor badań, strażnicy, nowe karty przedmiotów, czego chcieć więcej. A całość w wysokim standardzie wykonania. I to już wszystko w tym filmie. Dajcie znać w komentarzu, czy kupicie ten dodatek, czy jednak podstawka wam wystarczy. A może w ogóle zaginiona wyspa Arnak was nie interesuje.
Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, zostawcie komentarz m.in. o treści nawijka. A jeżeli film Ci się podobał, pamiętaj o pozostawieniu polubienia oraz subskrypcji, aby być na bieżąco z grami planszowymi. Wielkie dzięki za oglądanie i do następnego!